Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Milionerów z YouTuberami. W dzisiejszym odcinku o wielką kasę będzie walczyć Zukoll oraz Focix.
Dobry wieczór.
Witam.
Dzisiaj sobie zagramy w Milionerów z YouTuberami. Pierwszym YouTuberem, który jest ze mną, jest Zukoll, moja narzeczona.
Dzień dobry.
I dodatkowo pomagać będzie jej Wiktoria.
Cześć.
Niestety nie są to milionerzy, tylko to są tysiącerzy i macie do wygrania jeśli 1000 zł. Gotowałem 12 pytań.
Ej, to i tak dużo!
Ej, to jest dużo, ja myślałam, że mniej.
Myślałam, że dasz nam milion czegoś i to wyjdzie, wiesz, na przykład ze 100 złotych czy coś takiego.
Patrzyłem na pesos. Pesos wychodziły 4 miliony, to było 1000 złotych. Ale w końcu stwierdziłem, że zrobimy to w złotówkach. Zasady milionerów raczej każdemu z was są znane. Dziewczyny będą miały 12 pytań. Z każdym pytaniem będą walczyły o coraz większą kwotę. W międzyczasie mają dwie pozycje gwarantowane. Jest to 50 zł oraz 400 zł. No i trzy koła ratunkowe. Telefon do przyjaciela 50 na 50 oraz 15 sekund przeglądarki. Nie mamy publiczności, także no musicie sobie poradzić z przeglądarką. To jest wasza publiczność.
Ja właśnie byłam ciekawa, jak rozwiążesz to trzecie koło ratunkowe.
Okej.
No właśnie w ten sposób. Jeżeli chcecie, żebym do tego wspaniałego teleturnieju zapraszał innych youtuberów, to zostawcie koniecznie lajka. Przy okazji też zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. Przechodzimy do pytań.
Stresuję się.
Ja też.
Pierwsze pytanie jest o 10 zł, także na razie skromnie, ale wiadomo, potem będzie coraz ciężej i coraz większe kwoty też będą. Z ilu utworów składa się trylogia?
O nie, to jest bardzo ciężkie pytanie.
Bardzo ciężkie pytanie.
Nie znam na nie odpowiedzi. Może zrobimy się jakieś koło ratunkowe.
Proponuję telefon do przyjaciela.
Try to na pewno z 6, no.
Tak, no. Powiedz chyba C, co? Z trzech?
Tak.
Jesteście pewne.
Definitywnie odpowiedź C.
Nie ma odwrotu. Nie macie jeszcze żadnej kwoty gwarantowanej.
Mhm.
Czy chcecie na pewno odpowiedzieć C?
Tak.
Definitywnie.
Dobrze.
Definitywnie C. Woohoo! Mamy 10 złotych!
Gratuluję.
Ale to już będzie na pogałce lodów.
Tak. No, czy w niektórych miejscach już teraz 6 kosztuje, więc by nawet nam nie starczyło.
Super. To poprosimy, żeby dali dwie zadychy.
<laughs>
Przechodzimy do pytania za 20 zł. Jak na imię ma słynny druid z lasu ze swoją watachą? Stefan, Sylwester, Horacy bądź Mikołaj?
Chyba tak.
Nie wiem.
Mikołaj chyba.
Mikołaj, święty Mikołaj, no.
Tak, no.
Tak, definitywnie.
Odpowiedź D, tak, Mikołaj?
Nie, jeszcze definitywnie. Czemu mówisz
Dobrze.
No nie wiem, tak ładne słowo, tak mądrze brzmi.
definitywnie? Nie wolno tego słowa mówić. <laughs>
Poprzednia odpowiedź jaka była? C?
C?
To teraz damy dla odmiany B.
Dobra.
Myślicie, że to była dobra decyzja?
Wydaje mi się, że tak. Wierzę w naszą wiedzę. Jest!
Gratuluję.
Udało się.
Macie 20 zł.
Super.
To już starczy na pewno te dwie gałki.
Tak. Tak, spociłam się aż z tych emocji.
<laughs> Ze stresu.
A moje drogie, walczycie teraz o kwotę gwarantowaną. O 50 zł.
Uuu.
Tylko że tutaj pytanie już jest nieco bardziej skomplikowane niż dwa poprzednie, już nie będzie tak łatwo. W którym roku Polska stała się państwem chrześcijańskim?
Ja wiem, a ty?
Znasz odpowiedź? Ja nie znam.
Chrzest Polski?
No tak mi się wydaje.
Ja nie uczy, jakby nigdy się nie uczyłam polskiej historii, więc jest mi naprawdę bardzo ciężko.
Jeśli źle odpowiem na to pytanie, to będzie słabo, bo to jest taka mega podstawowa historia w sumie. Zaznaczamy odpowiedź D 966.
66.
Definitywnie.
Boże, stresuję Dobra.
Jak Ja też, daj mi rękę, zaznaczamy definitywnie.
Tak. Definitywnie D.
Moje drogie, gdybyście teraz odpadły, nie miałybyście nic. Jest szansa, że odpadniecie. A jest też szansa, że zostaniecie.
Udało się!
Do gry wchodzą poważne pieniądze, 100 złotych.
Uuu.
Jeżeli je wygracie, co z nimi zrobicie? Na co je wydacie?
Byśmy...
Ja poszły na super romantyczną kolację.
Tak, we dwoje.
To zobaczmy, czy wam się to uda. Pytanie brzmi następująco. Ile par żeber ma człowiek?
Trzeba policzyć.
<laughs> Czekaj, czekaj. Raz.
Mi się kojarzy, że 12. Nie wiem, czy dobrze mi się kojarzy. Będziemy liczyć żebra?
Nie no, nie policzymy tak wszystkich.
Powodzenia życzę. Nie policzysz.
Nie policzymy wszystkich żeber.
Czekaj, a ty nie byłeś przypadkiem na rozszerzonej biologii?
No byłam, no. Ale kiedy ja się to...
Tak wiem przynajmniej z pani życiorysu, który pani opisała, zgłaszając się do programu.
Mi się chyba kojarzy, że 12.
Poprosiłbym o zaznaczenie odpowiedzi.
Zaznaczyłyśmy.
D12, tak?
Tak.
Odpowiedź na to pytanie usłyszycie za krótką chwilę, ponieważ nadszedł czas na reklamę. Zapraszam na Instagrama uczestników i na mojego Instagrama. Koniec reklamy. Witamy po krótkiej przerwie. Czy uda wam się wyjść na romantyczną kolację? Zobaczmy.
Znaczy na pewno się uda, bo już mamy gwarantowane 50 zł. Najwyżej będzie to tania kolacja.
Tak, najwyżej pójdziemy na kebaba.
Możecie żyć bardziej luksusowo, ponieważ ta odpowiedź jest prawidłowa.
Jednak coś pamiętam z tej biologii.
Co do randki i miłości. Pytanie numer 5 za 150 zł brzmi następująco. Jak nazywa się grecki bóg miłości? Herkules, Amor, Milos bądź Eros?
Na pewno nie był to Herkules. Amor to był ten taki stworek z pieluszką, co latał i miał taką strzałę miłości.
To był Kupidyn.
A!
A proszę się tam nie odzywać!
Milos i Eros.
Coś nam to się kojarzy w ogóle?
Brzmią jak ksywki jakichś raperów.
<laughs>
Pamiętajcie, że macie 3 koła ratunkowe.
Na pewno ja bym nie brała pół na pół.
Tym bardziej, że Paweł nas słucha i Paweł tutaj będzie likwidował.
Ale teoretycznie...
Nie, to nasza maszyna losująca likwiduje. Jakbyście miały teraz strzelić, to w co byście strzeliły?
Amor.
Strzałą Amora.
To ja bym wam proponował zastanowić się dobrze nad kołami.
Nie wiem, czemu kojarzy mi się, że Eros, dlatego, że była kiedyś taka piosenka, chyba z zespołu Ich Troje, z tego co pamiętam.
Ale... <laughs>
Naprawdę! I tam było właśnie coś o miłości i że miłość i że Eros.
Słuchamy dalej. Moja mama kiedyś tak mówiła na prezerwatywy, na przykład Eros. To taka ciekawostka.
Ej, nie wiem, czemu kusi mnie ten Eros teraz trochę.
To co? To
Ja bym chyba zaryzykowała i zaznaczyła Eros.
Proszę tak na mnie nie patrzeć. Ja nie znam odpowiedzi.
Sąsiadki nas patrzą. <laughs> Na balkonie se siedzą we trzy. <laughs>
Dobra, Ola, zaufaj mi.
Tak?
Tak, zaufaj mi.
Zaufać ci? No dobra, ufam ci.
Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. Eros.
Michał Wiśniewski!
Dzięki, Michał, jesteś ziomkiem, naprawdę, super. Wstań, powiedz nie, jestem i nigdy więcej już nikt.
Powiedz nie jestem sam i nigdy więcej.
Proszę o powagę trochę tutaj. Coraz większe pieniądze, 200 zł w puli aktualnie. Pytanie brzmi następująco. Ile liter to miejsce, w którym plecy tracą szlachetną nazwę? 3, 4, 5 bądź 8.
Słucham was.
Poczekaj.
Co?
Chciałbym widzowie tylko dodać, że połowa tych pytań jest z faktycznych milionerów i to jest pytanie z faktycznych milionerów. Oni takie pytanie zadali komuś. I to było pytanie bodajże tam za 2000 zł czy coś takiego.
Dobra, ale to jakby nie wiem, czy myślimy o tym samym, że
No właśnie jakby ja nie do końca rozumiem, o co chodzi w tym pytaniu.
D, U, P, A. 4. P, O, S, L, A, D, K, I. 8. Ej, to jest podchwytliwe.
No właśnie. I co teraz w takim momencie? Możemy ewentualnie wziąć pół na pół.
Będzie 4 i 8.
Nie no, wydaje mi się, że system by tak nie zrobił.
Z systemem się nie dyskutuje. <laughs> Z racji tego, że nie przemyślałem jednej rzeczy, bo tam było 3, 4, 5, 7 bodajże, albo 3, 4, 5, 6.
Nie chce się.
Ja dałem 8 tak randomowo, to ustalmy, że zamiast 8 to wlatuje 6.
Dobra, to odpowiedź B, 4.
Definitywnie?
Chyba tak.
Tak.
I jest to, moje drogie, prawidłowa odpowiedź.
Okej.
Okej, dobra, tutaj...
Mamy 200 złotych!
Ej, to już jest taka mega fancy kolacja.
No!
Pamiętacie, jak mówiłem, że gwarantowaną kwotą jest 400? To
Mhm.
Mhm.
się pomyliłem, jest 300, bo siódme pytanie jest gwarantowane. Siódme pytanie, 300 zł, kwota gwarantowana. Tylko musicie powiedzieć mi, jakie kolory ma flaga Cypru.
Byłyśmy w zeszłym roku na Cyprze, powinniśmy pamiętać.
Byliśmy. A ja nie pamiętam.
No, na pewno odpowiedź D jest odpowiedzią złą.
Chyba że skorzystam z koła ratunkowego i po prostu tutaj wpiszemy w Google, bo to też jest łatwe. Flaga Cypru napiszemy. I nam wyskoczy flaga Cypru.
Teoretycznie byśmy mogły.
Ja nie pamiętam totalnie. Nawet nie wiem, jak ona wygląda.
Ja mam taką pustkę w głowie.
Macie dłuższą chwilę, żeby się zastanowić, ponieważ nadszedł czas na kolejną reklamę. Przypominam, że 20 września o godzinie 14 coś specjalnego z okazji miliona. Koniec reklamy. Witamy Was z powrotem. Jaka jest Wasza decyzja?
Bierzemy koło ratunkowe.
Google to jest mądry wujek.
Tak, to jest najmądrzejszy wujek, jakiego mamy.
Możecie korzystać ze swojego komputera. Czas start.
Biały, czerwony.
To jest czarny czy nie? To jest biały, pomarańczowy i zielony.
Biały, pomarańczowy, zielony. Jest taka odpowiedź w ogóle?
Koniec czasu, wyłączajcie przeglądarkę.
Biały. Zaznaczymy A? Bo na pewno to nie był czarny, bo te listki były zielone na 100%.
No nie. Tak, no, odpowiedź A.
Tak, definitywnie.
To powiem Wam tak, niezależnie co się zadzieje, macie już pewne 300 zł.
Jest!
Dobrze, wzięliśmy to koło, bo ja celowałam w odpowiedź C.
Pytanie mam, czy interesujecie się muzyką? Tutaj widziałem ich troje.
Tak, ich troje to moja pasja. <laughs>
Teraz będzie pytanie muzyczne o 400 zł. Instrumentem dętym nie jest trąbka, didgeridoo, <laughs> nie wiem jak to się czyta, marakasy czy saksofon.
Trąbka jakby odpada, no bo jest.
No tak, no jest.
A tu jest pytanie, nie jest. Saksofon to też jest takie.
Tak, no.
No to teoretycznie to jest podobne do trąbki.
Też. Tak, no czyli też jest.
Czyli to też jest. A tutaj totalnie nie wiem, co to są za dwie nazwy.
Okej. Mi się kojarzy marakasy, totalnie to może być błędne, że to są takie...
<laughs> Didgerido? Szczerze mówiąc, nie wiem, co to są te dwa instrumenty po środku. Wydaje mi się, że jedyne, co możemy zrobić, to albo strzelić.
Ale to w ogóle to B to ci brzmi jak instrument?
Nie, to brzmi jak jakiś buldożer.
Podpowiem, wszystkie odpowiedzi to są instrumenty.
Chyba będziemy musiały jeszcze raz skorzystać z koła ratunkowego. Instrumentami nigdy się nie interesowałam. Wiem, jak wygląda gitara i trąbka.
Zaufajcie swoim instynktom.
Marakasy.
Jak chcesz, decyzja należy do ciebie. Możemy wziąć koła ratunkowe, a możemy strzelić C makarasy. Marakasy. <laughs>
Pokaz. Odpowiedź została zaznaczona. I moje drogie, czy to była dobra decyzja? Myślę, że była.
Jest!
Marakasy to są takie grzechotki.
Tak?
To dobrze, ale brzmią jak takie.
A! No, takie.
Miałaś rację. No.
Na, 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 na.
W tym momencie walczycie o 500 zł. Kończy się tutaj miły prowadzący. Teraz już jest prowadzący, który nie będzie nic mówił. I zaczyna się prowadzący, który będzie dbał o to, abyście odpowiedziały źle. Proste pytanie. Ile nacięć na bułce ma kajzerka? Jest to również odpowiedź z oficjalnego programu Milionerzy.
Wow. Czekaj, narysujmy bułkę.
<laughs> Ale ja nie widzę. Masz tak.
Dobra, powiedzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Masz tu bułkę. 4, 5.
Niby tak logicznie.
No. Zaznaczamy odpowiedź B, 5.
Kajzerka jest okrągła.
No.
I zawsze na kajzerce macie takie półokrągłe zacięcie.
Mhm.
I zawsze jest ich raz, dwa, trzy, cztery i pięć.
Jezus, a się zestresowałam.
<laughs> Czyli dobrze pamiętałam.
Tak!
No,
Tak.
Wow.
mam 500 złotych.
Doszłyście już do 650 zł. Daleko. Nie spodziewałem się tego.
Boli portfel, co?
<laughs> Boli. Pytanie numer 10 brzmi następująco. Która z dyscyplin sportowych wykorzystuje najlżejszą piłkę? Krykiet, tenis stołowy, squash czy hokej na trawie?
Krykiet to jest chyba taka ciężka piłka.
To jest taka ciężka piłka, mi się.
Wydaje mi się, że tak.
Tak, no.
Co to jest tenis stołowy?
No to masz taką, mi się kojarzy, ta mała plastikowa piłeczka.
A to się nie nazywa jakoś ping-pong?
No ale to chyba może to właśnie jest profesjonalnie tenis stołowy.
Squash to jest tenis.
Tak, tak, no.
To jest taka dosyć ciężka piłka, tam taka właśnie leży.
Taka ciężka piłka. No.
Hokej na trawie, wydaje mi się, że nie może być taka leciutka piłka, no bo mimo wszystko ona by się cały czas cofała na trawie.
Tak. No.
Bez sensu.
Strzelamy.
No dobra, jolo.
I tak jakby mamy już jakąś kasę, więc jakby nie będziemy tak mieć takiego żalu, że nic nie wygramy.
Tak, odpowiedź numer B, tenis stołowy.
Szybka decyzja.
Teraz zobaczymy, czy dobra.
I prawidłowa.
Tak?
Tak.
Czyli tenis stołowy to jest ping-pong?
Tak, to jest ping-pong po prostu.
Okej!
Widzisz, no. To jest najlepsza metoda, żeby eliminować inne odpowiedzi, no.
Tak.
Przed następnym pytaniem mam do was pytanie. Czy byłyście w kinie na najnowszych Minionkach?
Byłyśmy razem.
Tak. Byłyśmy razem.
To bardzo dobrze się składa, bo kolejne pytanie tyczy się języku minionków. A mianowicie, co oznacza słowo papaje?
W języku minionków.
Okej.
Okej, dzień dobry na pewno nie, bo to jest Belo!
Tak.
Zawsze mówią Janki Belo! <laughs> Tyłek nie wiem jak jest. Do widzenia też nie. Nie wiem, czy nie tańczymy. Był u mnie kiedyś Nikodem, to włączałam jakiś taki remix minionkowy i on do niego tańczył głową. I tam było coś tam papaja i nagle włączył się beat.
Aha.
I na pewno nie jest Belo, jakby na pewno nie jest dzień dobry, więc to bym na pewno skreśliła.
No. Tu możemy sobie tak czy siak ułatwić zadanie i użyć koła ratunkowego, żeby gdzieś mieć jakąś większą pewność.
Dobra, tylko to zadzwonimy do Szymona, on nie zna minionków.
Szymona? No nie, no dobra.
Jedynie co to możemy wziąć pół na pół.
Pół na pół.
Możecie.
Bierzemy?
Weźmiemy pół na pół wtedy.
Prosimy maszynę o zlikwidowanie naszych odpowiedzi.
Okej, tyłek i do widzenia.
Wydaje mi się, że raczej bym strzelała w C do widzenia.
Dobra, no.
Tak?
To tylko gra.
Dobra.
Te dwa słowa faktycznie istnieją w języku minionków. I tyłek, i do widzenia.
Okej.
Odpowiedź B to bat, czyli odpowiedź C jest prawidłowa. Papaje to jest do widzenia.
Jezus, tak!
Ej, gram! Jezu, mam ostatnie pytanie!
I ostatnie pytanie i telefon do Szymona.
Pytanie finałowe o 1000 zł. Czy chcecie coś jeszcze powiedzieć? Pozdrowić jakiegoś widza tutaj?
Pozdrawiam cię, mamo.
Mamę też pozdrawiam. Kocham cię.
Ja ciebie też, mamo, kocham. A tymczasem pytanie numer 12, warte 1000 zł, brzmi następująco. Który ssak się nie poci?
Królik.
A skąd wiesz?
No bo człowiek się poci.
No.
Pies się poci.
Poci się pies?
Tak, no zobacz, jaki skiper ma spocone pachy. Owca wygląda tak, jakby też się pociła. Królik nie wygląda, jakby się pocił. Królik jest ładny i jest niepocący się.
Nie no, wydaje mi się, że możemy spróbować zadzwonić do kogoś. Na przykład do Szymona możemy spróbować zadzwonić. Nie wiem, czy on będzie wiedział.
No.
Wasz znajomy, do którego zadzwonicie, bądź znajoma, ma 30 sekund.
Halo?
Witamy panie Szymonie, z tej strony Paweł Jaworski z programu Milionerzy. Tutaj Aleksandra oraz Wiktoria mają do pana pytanie.
Dzwoncie.
Tak więc przekazuję je i będą czytać. Czas start.
Tak?
Który ssak się nie poci? Owca, królik, człowiek czy pies?
Kto się nie poci?
<laughs> Tak, kto się nie poci? Owca, człowiek, pies czy królik?
Owca, człowiek, pies czy królik? Królik nie wiem, to pewnie się poci. Człowiek się poci, pies też się poci. I owca?
Owca się nie poci? Jesteś pewny?
No, tak jak w familiadzie, lama. A mi lama bardziej do owcy pasuje, więc chyba owca.
No i niestety rozłączyło państwa z panem Szymonem, ponieważ minęło 30 sekund.
Nie no, owca albo królik, wydaje mi się.
Stresowałam się teraz.
Ja bym chyba nie przedobrzyła, bo tutaj nie znamy odpowiedzi.
No.
Powiem tak, Szymon to jest mocny zawodnik.
Ale my ci już nie ufamy. Tak robimy i wychodzimy po 4 stówki, idziemy na zakupy i kolację.
Mhm. Tak. Tak. Rezygnujemy.
Jesteście w 100% pewne.
Tak, bo mamy zbyt dużą niewiedzę po prostu w tym temacie i boimy się, że jeżeli strzelimy owca, to się okaże, że to królik, a jeżeli strzelimy królik, to się okaże, że to owca. Albo może się okaże, że to pies.
Czyli definitywnie rezygnujecie.
Definitywnie, tak.
Gratuluję udziału w programie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jedna z was było blisko, aczkolwiek nie zdradzę odpowiedzi. Wy odpowiadajcie w komentarzach, co sądzicie. Zapraszam na nasze Instagramy, subskrybujcie kanał i zostawcie lajka.
Ej, ale gdzie jest nasz czek?
Zawsze się dostaje taką wielki czek.
No.
Czek dają tylko w tych programach, w których nie mają pieniędzy na miejscu. My mamy pieniądze na miejscu w naszym programie. Proszę poczekać sekundę. 800 zł.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. To by było na tyle. Subskrybujcie kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Papa, cześć.
Cześć!
Cześć!